Zapraszam na krótką historyjkę K-pop Demon Hunters.
Hej!
Hej, Rumi, bo ja ciebie kocham.
O gołąbeczki?
O, jak słodko. Ja ciebie też kocham.
To co, zostaniesz moją dziewczyną?
OMG, oczywiście, że tak, kocham cię.
Ja ciebie też kocham, Rumiś.
Mogę z tobą zamieszkać, misiaku?
Oczywiście ty zawsze możesz ze mną zamieszkać.
Dziękuję, kochanie.
Kalia say.
O, zobacz, jak słodko.
No,
Dziewczyny, nie będzie wam przeszkadzać, że zamieszkam z Ginu.
Coś ty nie.
Idź się pakuj, Rumi.
Okej, dzięki, dziewczyny.
Dużo masz rzeczy, Rumiś.
Niemalutko, kochanie moje.
Okej, to my już idziemy, pa dziewczyny, chodź, Rumi.
Będę za tobą tęsknić, Rumi.
Ja też będę za tobą tęsknić, Rumi.
O, ja za wami też.
Pepe.
Papa Rumi.
Chodź, Rumi, nas już czas.
Dobrze, idę, kochanie.
APICRC.
To była taka krótka historyjka.